Zdarzyło Ci się kiedyś tak, że wygenerowałeś grafikę w A I, ale coś było z nią nie tak? Była nieostra, rozpikselowana, miała tło, którego nie potrafiłeś usunąć, a może po prostu ważyła zbyt wiele i nie mogłeś z nią nic zrobić. W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak bez umiejętności technicznych poprawić jakość zdjęcia, zmniejszyć jego wagę, usunąć tło oraz jeśli było generowane w Gemini, usunąć znak wodny. Nie potrzebujesz żadnych płatnych narzędzi, wszystkie narzędzia działają bez rejestracji, bez podawania karty i są bardzo proste w obsłudze. Zapraszam Cię więc do oglądania i zostawienia suba na moim kanale, a co środę pojawia się nowy film. Wyobraź sobie, że wygenerowałeś świetną grafikę w A I. Jest super styl, podoba Ci się kolorystyka, postacie są, można powiedzieć, idealne, ale przyglądasz się i widzisz, że zdjęcie jest lekko rozmazane. Piksele są widoczne, no i co w takim przypadku? Tutaj przychodzi nam z ratunkiem narzędzie Upscale. Upscale to powiększanie zdjęcia w taki sposób, aby jednocześnie poprawić jego jakość. Czyli nie jest to zwykłe rozciąganie, ale A I po prostu dobiera piksele, przewiduje, jaki piksel mógłby być obok, przez to poprawia się jego ogólna jakość. I narzędzia, którego użyjemy, aby to zrobić, jest to upscale kropka media. Wchodzimy na tą stronę. Ja wszystkie linki podam Wam w komentarzu pod spodem tego filmu, więc możecie sobie zapisać do zakładek i mieć je na później. Ok, więc mamy taką stronę. Jak widzicie, jest bardzo prosto, nie trzeba się logować, wystarczy, że klikniemy prześlij zdjęcie. Wybieramy nasze zdjęcie, ja wybiorę to. No i nasza grafika została wgrana. Jak widzicie, możemy zobaczyć, jaka jest różnica. Zobaczcie, po prawej stronie no jest dużo lepiej, widać to we włosach, widać to tutaj na tkaninie. Mm. Teraz możemy powiększyć je jeszcze bardziej, na przykład do czterech razy. Musimy też chwilkę zaczekać. O, mi się załadowało bardzo szybko. Oczywiście takie zdjęcie będzie też więcej zajmować, ponieważ ilość pikseli jest większa. Ale jeśli byśmy na przykład potrzebowali do druku lub na jakąś koszulkę, no to na pewno tutaj się to przyda. Zwiększenie jakości. Ok, możemy tutaj pobrać, klikając pobierz obraz. No dobrze, a co jeśli chcielibyśmy teraz zostawić samą postać i usunąć całe tło, a do tego tło było przezroczyste? Tutaj z pomocą przychodzi nam kolejne narzędzie, oczywiście kolejne darmowe, nie musimy się rejestrować. Wybieramy zdjęcie, tym razem wybiorę moją miniaturę na YouTubie. Klikam otwórz. No i klikam Remove Background. Czekamy chwilkę. No i mamy usunięte tło. Tutaj musicie pamiętać, aby zdjęcie zostało zapisane w formacie P N G, jeśli będziecie go na przykład dalej używać, bo format J P G automatycznie zapisze Wam tło jako białe, więc w tym momencie, kiedy go pobiorę, pokażę Wam i go otworzę, Mimo że jest białe tło, to ono jest tak naprawdę przezroczyste. Jeśli w tym momencie dokleiłbym postać na przykład do innej grafiki, no to będzie to tylko i wyłącznie postać bez żadnego tła. Możemy też skopiować zdjęcie do schowka i wkleić je skrótem kontrol V tam, gdzie potrzebujemy. Dobra, przechodzimy do następnego narzędzia. Jest to Squash od Google. Już kiedyś o nim mówiłem, ale uważam, że jest to świetne narzędzie i używam go sam na co dzień. Możemy zmniejszać zdjęć naszych grafik, naszych zdjęć i to naprawdę bez utraty jakiejkolwiek jakości. Ja wrzucę powiedzmy to zdjęcie. Jak widzicie, waży osiem przecinek siedem megabajta, czyli prawie dziewięć megabajtów. I zobaczcie, w tym momencie mogę go skompresować o dziewięćdziesiąt sześć procent i tak naprawdę nie widać żadnej utraty jakości, więc z dziewięciu megabajtów do trzystu czterdziestu dwóch kilobajtów jest to świetny wynik. Jeśli macie jakieś grafiki, które chcecie wrzucić na stronę albo gdzieś je przesłać i nie chcecie, żeby dużo ważyły, no to tutaj, mówię Wam, to jest świetne narzędzie. Możemy też zmniejszyć wielkość tego, tej grafiki, na przykład o pięćdziesiąt procent, wtedy już w ogóle będzie prawie nic nie ważyć. Jest bardzo proste, w pełni darmowe, nie musicie się nic rejestrować. Wystarczy, że klikniecie tu, pobiera Wam się prosto na komputer. Jak widzicie, o super, jest jakość dobra, praktycznie taka sama jak była. Teraz możecie na przykład wrzucić to zdjęcie w upscale'a i poprawić jakość i ze stu kilobajtów zrobić na przykład jeden megabajt i wtedy zdjęcie będzie naprawdę w super jakości, a nadal będzie ważyć bardzo mało. Ostatnie narzędzie, o którym warto powiedzieć, służy do usuwania znaków wodnych z Gemini. Jeśli kiedykolwiek robiliście coś w Nano Banana, pewnie wiecie, że pozostaje tam znak wodny, ale można go bardzo prosto usunąć bez posiadania subskrypcji w Canvie lub Photoshopa. Wystarczy, że wybierzemy zdjęcie, otworzymy. Jak widzicie, znak wodny zostanie usunięty, możemy go pobrać i to wszystko. Na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że narzędzia, które Wam pokazałem, Wam się przydadzą i będziecie ich używać. Jak widzieliście, nie wymaga to żadnej wiedzy. Wiadomo, że jeśli ktoś zajmuje się grafiką na co dzień, to używa takich narzędzi jak Canva lub Photoshop do obróbki, ale akurat w tych narzędziach, które Wam pokazałem, nie wymagana jest żadna wiedza techniczna. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę oraz komentarz i zapraszam na następne odcinki.